Witam serdecznie w kolejnym Rolicaście. Dziś przed mikrofonami witam panią dyrektor Ewelinę Zawielak. Witam również pana pułkownika Daniela Jurewicza.
Dzień dobry.
Lewa, lewą! Okrężna!
Bierzesz trzech do triażu, wchodzicie do środka.
Gotów! Idziemy! Idziemy! Wejście do pomieszczenia! Broń na plecy! Ranny! Czy możesz wstać? Słyszysz mnie? Proszę, otwórz okno! Halo, słyszysz mnie? 5, 4, podniesiesz się? Idziemy.
Tam jest czysto. Tam jest czysto, wyczyszczone.
Okej, idziemy pomóc na zewnątrz do triażu.
W jaki sposób program nauczania w klasach wojskowych różni się od tradycyjnych programów edukacyjnych? Jakie umiejętności są szczególnie rozwijane u uczniów?
Program klas wojskowych różni się przede wszystkim tym, że dodatkowe są przedmioty związane z przygotowaniem do wojskowości, ponieważ resztę programu realizują uczniowie technikum, tak jak wszyscy inni, czyli zakres przedmiotów zawodowych i zakres przedmiotów ogólnokształcących, ale właśnie, tak jak powiedziałam, wzbogacone o zajęcia z wojskowości. Jednakże cały program kształcenia jest wzbogacony o liczne dodatkowe szkolenia, obozy, kursy realizowane w jednostkach wojskowych, w tym w jednostce patronackiej. Także uczniowie mają tutaj bogaty program zajęć dodatkowych.
Jakie wsparcie i programy szkoleniowe oferuje wojsko dla młodzieży, szczególnie w kontekście klas wojskowych?
Jeśli mówimy o klasach wojskowych, to tutaj one są elementem oferty czy programów edukacyjnych Ministerstwa Obrony Narodowej, który ostatni z tych programów 2020 rok rozpoczął się i możemy tutaj mówić o trzech takich grupach. To oddziały przygotowania wojskowego, czyli klasy wojskowe realizowane na poziomie szkoły ponadpodstawowej, na poziomie szkoły średniej. Branżowe oddziały wojskowe, czyli ich odpowiedniki w szkołach branżowych i program Cybermil z klasą, który też jest realizowany na poziomie szkoły średniej. W tych programach edukacyjnych uczniowie realizują dodatkowy program nauczania związany z Tymi wszystkimi elementami wojskowości, zarówno w formie teoretycznej, jak i praktycznej.
Czy widzi Pani wzrost zainteresowania młodzieży programami wojskowymi i obronnością? Jak szkoła wspiera te aspiracje i plany kariery wojskowej?
Widzę corocznie zainteresowanie, gdyż klasy Technikum Lotniskowych Służb Operacyjnych, właśnie będące klasami przygotowania wojskowego, cieszą się dużym zainteresowaniem, zarówno na etapie rekrutacji, jak i później już kształtowania kolejnych kompetencji. Myślę, że szkoła tutaj umożliwia uczniom zapoznanie się z wszystkimi podstawowymi elementami szkolenia wojskowego, które później na dalszych etapach będą mogli rozwijać. Wspomnę, że jeden z naszych absolwentów jest już oficerem. Byliśmy tutaj jako szkoła na przysiędze, tak?
No proszę.
A jedna z naszych absolwentek zasiliła nawet szeregi sił specjalnych, tutaj jednostki specjalnych, więc to pokazuje, że dążąc do celu i mając go jasno sprecyzowany, uczniowie naprawdę mogą osiągnąć wiele.
Wielkie brawa w takim razie i wielkie gratulacje. Jak Pani czuje się, kiedy w województwie mówi się, że mamy najlepsze klasy wojskowe w Wielkopolsce?
<laughs> To miłe <laughs> stwierdzenie, aczkolwiek ja jestem bardzo daleka od porównywania się z kimkolwiek, jakichś rankingów. Mam do tego takie sceptyczne zdanie. Natomiast oczywiście to bardzo cieszy i myślę, że ważne jest to, że wielu uczniów realizuje program z dużym entuzjazmem, z pasją, że klasy te biorą udział w tak wielu zdarzeniach o charakterze charytatywnym, wolontariackim i to jest dla mnie najcenniejsze i cieszę się najbardziej tym, że osiągają oni swoje małe i duże sukcesy.
Pierwszy zlot klas wojskowych w województwie wielkopolskim uważam za otwarty.
Jak wygląda współpraca CWCR z lokalnymi szkołami i instytucjami edukacyjnymi w celu promocji kształcenia wojskowego?
Centralne Wojskowe Centrum Rekrutacji koordynuje na szczeblu kraju realizację tych wszystkich programów edukacyjnych Ministra Obrony Narodowej, o których mówiłem wcześniej. Natomiast ośrodek zamiejscowy tu w Wielkopolsce, czyli część Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji, koordynuje pracę wojskowych centrów rekrutacji, które już są rozrzucone w terenie i to te wojskowe centra rekrutacji tak naprawdę współpracują i wspierają i koordynatorów, i dyrektorów szkół w realizacji przez nich zajęć, zagadnień związanych z prowadzeniem oddziałów przygotowania wojskowego czy branżowych oddziałów wojskowych. I tutaj przedstawiciele Wojskowych Centrów Rekrutacji między innymi prowadzą zajęcia, pogadanki, prelekcje. W każdej chwili są w gotowości, aby tym młodym ludziom pokazać czy pomóc wybrać dalszą drogę, omówić procedury naboru do sił zbrojnych, czy służyć pomocą w takim codziennych wątpliwościach związanymi z przyszłością w służbie jako żołnierz zawodowy.
To w takim razie jakie są podejmowane kroki, aby przygotować młodych ludzi do przyszłej służby wojskowej i jakie są kluczowe etapy tego procesu?
No, pierwszym tym procesem to tu rola pani dyrektor i to widać, tak, bo jak ten oddział przygotowania wojskowego, tak jak już powiedziałaś, jeden z najlepszych w Wielkopolsce, tak, chociaż pani dyrektor nie lubi porównań, to przyciąga kolejnych, tak? To jest ten pierwszy etap, że muszą się znaleźć chętni, którzy ten mundur założą, wybierając tą, a nie inną szkołę średnią, ten, a nie inny profil kształcenia. Więc jak już mamy tych chętnych, to potem to, co jest realizowane we wszystkich szkołach prowadzących oddziały przygotowania wojskowego, czyli atrakcyjność zajęć. Ci młodzi ludzie muszą być zainteresowani i te zajęcia muszą być ciekawe. Oczywiście te zajęcia są w formie teoretycznej, są zajęcia w formie praktycznej, prowadzone przez instruktorów z jednostek wojskowych, z jednostek patronackich, z jednostek współdziałających. Do tego mają dodatkowe kursy, szkolenia, zajęcia w formie teoretycznej i praktycznej, kończone tak naprawdę obozem, w którym pod okiem doświadczonych instruktorów z jednostek wojskowych jakby podsumowują ten swój etap ilośletniego szkolenia.
Czyli możemy się zgodzić ze stwierdzeniem, że klasy wojskowe są ważnym elementem w szkołach i jakby w przyszłej karierze wojskowej.
No tu nie mogę udzielić innej odpowiedzi, jak oczywiście, że tak, bo dla mnie to jest oczywiste. Dlaczego? Dlatego patrząc z perspektywy osoby odpowiedzialnej za nabór do sił zbrojnych, Taki młody człowiek, który ukończy oddział przygotowania wojskowego czy branżowy oddział wojskowy, on już ma pewną świadomość tego, co go czeka w przyszłości. Jest przygotowany do tego, aby rozpocząć szkolenie podstawowe już w formie chociażby dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. I my też jesteśmy pewni, że to już jest w pewnym sensie przygotowany materiał do tego, aby zostać żołnierzem. A jeśli chodzi o tą dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, to trzeba pamiętać, że absolwenci programów edukacyjnych mają możliwość odbycia jej w skróconej formie.
Dziękujemy bardzo.
I ja również.
Również dziękuję.